Cześć! W dzisiejszym Co ja czytam Ksin, Saga o Kotołaku Konrada Lewandowskiego. Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, czy to się czyta Ksin czy Ksin. Dla mnie będzie Ksin. Ksin to poprawione wersje opowiadań, które wychodziły na początku 2000 roku. Do tej pory ukazały się cztery. Ksin Początek, Drapieżca, Sobowtór i Różanooka. Najpierw powiedzmy sobie coś o świecie i głównym bohaterze. Rzecz dzieje się w świecie takim trochę średniowieczno podobnym. Pewnego dnia na ten świat spada moc onego i przez to zaczynają się tworzyć wilkołaki, wampiry, południce i wszystkie takie inne słowiańskie. I zazwyczaj są one bezrozumne i atakują ludzi. Ale nie nasz bohater, bo nasz główny bohater, Ksin, jest kotołakiem, czyli tak jak wilkołak, tylko kotołak, <laughs> ale nie jest bezrozumny. No i teraz przejdźmy do tomów i szczerze mówiąc, pierwszy tom jest bardzo słaby. Więc jeżeli chcielibyście zacząć czytać sagę o Kotołaku, jeżeli Was to zainteresowało, co powiedziałam, to zacznijcie od Ksina Drapieżcy. I słuchajcie uważnie, bo z chronologią jest tu dosyć dziwnie w tych nowych wydaniach. Bo tak, Ksin Początek jest to poprawione pierwsze opowiadanie o Kotołaku plus historia jego matki i tego, jak doszło do jego poczęcia. Więc taki prequel. Historia matki Ksina jest szyta dość grubymi nićmi. Mamy wrażenie, że tam faktycznie jest to trochę na siłę popoprawiane, na siłę napisane, tak jakby autor chciał tą historię tak scalić, ale nie do końca mu wychodzi. Mamy pewne luki i tak nie do końca jesteśmy spełnieni. Poza tym, i jest to moje zdanie, biorę to na klatę, mam wrażenie, że Ksin Początek jest uboższą wersją Wiedźmina. Bo i potwory są takie same, podobne, i świat, w którym się to dzieje, też jest bardzo podobny, tylko wszystko jest takie uboższe, wszystkiego jest mniej, wszystko jest prostsze. Drugi tom, Ksin Drapieżca, i pamiętajcie, że chronologia jest dosyć pokopana. W drugim tomie mamy też dwa opowiadania. Pierwsze dotyczy czasów zaraz po Ksinie Początku, kiedy Ksin najpierw stał się dowódcą Straży Królewskiej, ale później popadł w niełaskę i musiał uciekać. <laughs> Drugie opowiadanie natomiast ma miejsce po jakimś czasie, po tym jak Ksin poszedł na wędrówkę po innych światach i z niej wrócił, lekko odmieniony. A ta wędrówka po innych światach zawiera się w trzeciej części, Ksinie Sobowtórze. <laughs> Jak nie nadążacie, muszę sobie to puścić jeszcze raz. I jeszcze raz. <laughs> Więc z chronologią jest dosyć, no tak jak mówiłam, troszeczkę porąbane.
I te dwie opowieści są już dużo lepsze niż pierwsza. Pojawiają nam się poboczne postaci, które też są dosyć ciekawe. I ogólnie cała historia jest taka bardziej wartka i bardziej skomplikowana, nie taka prosta. Ale, bo i tak jest ale, <laughs> największym problemem w trakcie czytania Ksina był dla mnie seks. Seks opisywany w tych książkach. I o ile w Ksinie Drapieżcy jedyną sceną, która mogła budzić bardzo mieszane uczucia, był stosunek Ksina z jego żoną własną, tylko że pod postacią kotołaka, czyli wiecie, tak jakby wilkołaka, tylko kota. I tym bardziej się to dziwnie czyta, im więcej kotów posiadacie. <laughs> To tak w Ksinie Sobowtórze autor już naprawdę popłynął. I gdyby nie ten motyw, to książka naprawdę byłaby fajna. Ale w Ksinie Sobowtórze Konrad Lewandowski wpadł na pomysł postaci Bertia, która podróżuje w drużynie naszego kotołaka, została objęta klątwą. Klątwa polega na tym, że jeżeli nie odbędzie ona stosunku chociaż raz na dzień i raz na noc z mężczyzną, to zamieni się w strzygę. Więc ona cały czas kopuluje ze wszystkimi. Znaczy, no nie ze wszystkimi, ale cały czas podczas tej ich wędrówki Bertia musi z kimś sypiać. To jest za dużo, naprawdę. Za dużo. Ja wiem, że ja lubię groteskę i dziwne rzeczy dziejące się w książkach, ale to już było nawet dla mnie za dużo. To było takie tak nienaturalne, że aż w książce fantastycznej było zbyt niepasujące. Ale musicie mi wierzyć, że gdyby nie ten motyw, to naprawdę książka byłaby okej. <laughs> I mimo tych wszystkich przywar, dalej będę kontynuowała czytanie sagi o Kotołaku, bo to nie są wszystkie książki, będą wychodzić jeszcze następne. Sama nie wiem właściwie dlaczego. Chyba z tęsknoty za takim sapkowskim światem troszkę. Wiem, że troszkę słabszym, ale mimo wszystko to się dobrze, dobrze się czyta. Miejsca są podobne, mamy jakieś karczmy, oni polują na wilkołaki, na strzygi. Takiej tej słowiańskości mi brakuje w książkach, <laughs> więc chyba to jest największy plus Ksina. Jeżeli zatem chcielibyście spróbować, jak to wygląda z kotołakiem, o, głupio zabrzmiało. Jeżeli byście chcieli poczytać o kotołaku, <laughs> to polecam Wam zacząć od Ksina Drapieżcy. Ten początek to sobie zostawcie na koniec. I nie przejmujcie się Bertią. Spróbujcie to wygłuszyć w fabule. <laughs> Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem.